Kuźwa, ale słoneczko grzeje, powiem wam. Coś pięknego, nie? Delikatnie wyłączony z treningu. Mam tam parę terminów do spełnienia. Zaczęło się w sumie od pracy, bo cały czas non stop to samo. Ostatnio jest tak na zakładzie śmiesznie, że jakoś non stop są blokowane stanowiska, tak, że nie możecie sobie przeskoczyć, tak to się kiedyś robiło. Tu się gdzieś tam zamieniło, tam się gdzieś tam zamieniło, no i jakoś to funkcjonowało, tak. Teraz blokują cię miesiąc, dwa, robisz na tym samym badziewiu. <clears throat> Wszedł mi taki ból w kręg, który kiedyś tam dwie z tej strony wiążące, dwie z drugiej strony wiążące. Te kości zostały złamane. No i ten kręg sobie tak o był, bo był, nie? No i coś tam się zaczęło dziać. To tam doszło do skutku. A teraz zobaczymy, no. Zobaczymy, co z tego będzie. No na razie ból jest, jakiś taki dyskomfort czuję. Treningi na razie odpuszczam, 4 dni takiego lightu. Kupę się tam przez ostatnie czasy działo, musiałbym pokleić te filmiki i wam powrzucać. Rothenburg ob der Tauber został zdobyty nie tam przez jakiegoś rycerza, tylko przeze mnie. <clears throat> Węglówka się pojawiła niedawno, następne hobby, czyli troszeczkę pieniążków zainwestowałem. Troszeczkę więcej nawet jak chciałem, ale nieważne, ma służyć. Waga to jest chyba 7,2 kg, także na szosę też się wrzucam, <clears throat> też się przerzucam. Będę jeździł na wszystkim, na czym się da. Jeszcze potrzebuję jakiś konkretny, ale naprawdę konkretny rowerek trekkingowy. Ten Bulls można wrzucić jako typowy trekking, ale bardziej taki turystyk, ale cieńsze oponki, wiadomo. Będą robiły lepszą robotę, zero wspomagania, czyli to, co się wypracuje. Dlatego chcę tak przeskakiwać z jednej strony na to, z drugiej strony na to. No żeby w tym życiu nudno nie było. Są pieniądze, to trzeba inwestować. Moi drodzy, co do sarmów, bo o sarmach ma być odcinek, żeby później nie było, że nie zgadza się temat z tym, co chciałem powiedzieć. Ci kolej. Dawaj, dawaj, idziemy. Na szybko tylko z nimi idę czytać dalej książkę. <clears throat> Idealna książka. Dobra, nie zbaczałem z tematu, powiem wam w następnym filmie, o co chodzi. Na razie żadnych filmów nie wrzucałem. Twierdzę, że jest to na tą porę bez sensu. Chciałem was tylko powiadomić w związku z sarmami, bo tam paru chłopaków leci na sarmach ode mnie, chłopaków, którzy tam trenują, coś tam jeszcze do tego koptują, wiadomo, o co chodzi. Ale trafiło się parę, że tak powiem brzydko, niedojebek.
Czyli firma, która się tam ogłasza gdzieś w internecie. Cena była taka właśnie podpadająca, gdyż tam <clears throat> brakowało dosłownie chyba 15 czy 17 euro do takiej ceny prawdziwej. No i los pokusił, no i chłopaki tam pokupowały i tam pozamawiały. Nawet ja jedną sobie tam paczuszkę ogarnąłem, bodajże 9009, 9009 SARM. Chyba ta. W każdym bądź razie wrzucam go teraz w tło. No i powiem wam, że jakiejś tam mega wielkiej różnicy nie czuję, także nawet bym nie powiedział w 50% wyjebka, tylko troszeczkę więcej. Producent piwniczny skasował za wynalazek, gdzie w środku no jest lipa. No jest lipa, nie będziemy się tutaj oszukiwać. W danym momencie, ja chłopakom tam też powiedziałem czasami delikatnie, lepiej zapłacić tyle, ile się należy, a nie oszczędzać. Nie na tych rzeczach się powinno oszczędzać, mniej wydawać hajsu na melanże, mniej wydawać hajsu na jakieś pierdoły, których nie potrzebujecie. A jeśli chodzi o wasze zdrowie, o coś, co wrzucacie w swój organizm, sarmy jak to sarmy. Kiedyś bardzo negowałem, a dlaczego? Technika była jaka była, gówno robiły, jak tylko pustoszały nasze portfele. Na dzień dzisiejszy powiem wam tak, sarmy to jest idealne rozwiązanie dla chłopaków. Nie namawiam was oczywiście, że nam ktoś później nie powiedział, że namawiam was do brania sarmów, ale jak ktoś chce polepszyć swój wygląd, zrzucić parę kilo, przybić troszeczkę mięśnia i boi się przykuć dupę, sarmy są idealnym rozwiązaniem dla takiej osoby. Wiadomo, jak to wygląda, choć i tak wrzucałbym jakieś delikatne osłonki. Różnie jest to robione. Różne mogą być konsekwencje. Mieliście tak w tym roku, że te pszczoły czy osy, nie wiem jak to się tam dokładnie, mam nadzieję, że szerszeni tu gdzieś nie ma, nie są takie jak powinny być, czyli one sobie gdzieś tam latały i gówno wam robiły, a teraz normalnie i na szynkę, na mięso się rzuca, na wszystko, nie? Nie wiem, co się z nimi dzieje, ale ogólnie nie wiem, co się z tym światem dzieje. A czyli ja wiem, co się dzieje, no ale jakbym wam powiedział, co się dzieje, to byście pomyśleli, no sorry Waldek, ale no kończę z tym kurwa kanałem, no bo to nie ma najmniejszego sensu, także ja to zostawiam dla siebie, a teraz tylko stoję, obserwuję i fajnie się temu wszystkiemu przyglądam. A za niedługo jestem w Polsce, okolice Pomorza, jadę też odwiedzić polski Dubaj, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Podobno ładne rejony, jadę z moją prześliczną, najpiękniejszą, najsłodszą na świecie córeczką. <clears throat> No i tam zamierzam się z jedną fajną osobą trafić, która ma coś do powiedzenia na temat no ogólnie tego wszystkiego, co się dzieje. Chcę tylko podsunąć moje spostrzeżenia i to, co zauważyłem, to, co wywnioskowałem z tego wszystkiego, z tego całego bałaganu, który się kręci już praktycznie od początku 2020. On już się dłużej kręci, no ale tak konkretnie się za to wszystko zabrał. No i tam zobaczymy, jaka będzie jego odpowiedź. Bardziej analityk, jak jakaś prognoza na przyszłość, także interesuje mnie to. Lubię mądrych ludzi, lubię siąść z takim człowiekiem, porozmawiać chwilę, postawić kawusie, zjeść dobre ciasteczka, jakiś tam serniczek, nie serniczek. No i powiem wam, aż fajnie, aż fajnie się takich osób słucha. No. A głowa, jak to głowa, nie lubi gówna, nie lubię sobie tutaj w głowie gdzieś mieszać i kodować jakiegoś bałaganu internetowego. Jeśli ktoś ma coś do powiedzenia z sensem i logicznie, to bardzo chętnie wymienię z nim parę zdań. Moi drodzy, przeczytajcie sobie książkę Inżynieria Wnętrza, jak już tutaj akurat zaczynam. <clears throat> Tam też jest parę fajnych, ciekawych opinii, słów ogólnie na ten cały temat. Moi drodzy, sarmy, nie szkoda wam hajsu, rób ta co chce ta, ale uwierzcie mi, jest tego w trzy i trochę. Negowałem to, goniłem to, no bo tak jak wam mówię, nie robiły nic innego, jak tylko delikatnie, delikatnie, konkretnie trzepały nas po portfelach, a klepały jak typowe HMB, czy jakaś śmieszna tam z Olimpu, czy tam Treka odżyweczka. Teraz sarmy na dzień dzisiejszy, wiadomo, troszeczkę lat minęło, wszystko to idzie do przodu, skoro ludzie chcą zarabiać, skoro firmy chcą zarabiać, no niestety coś tam dany produkt musi pokazać, musi robić. Powiem wam, w danym momencie, tak jak mówię, jest to idealna sprawa, jeśli macie strach, wiadomo do czego. Wrzucacie osłonki jak najbardziej na tak. Wcale bym się nie skupiał na a, bo piszą, nic nie robi, to każda jakaś tam tabletka, kapsułka, jakiś śmieszny olejek, parę kropelek tego, parę kropelek tego, to nie jest to, co nam ziemia w tym momencie wyhodowała, to gdzieś tam przychodzi przez jakieś labora, nie labora, to jest wiadomo, <clears throat> pod wpływem czegoś tam, pewnych temperatur, obróbki termicznej, do tego jakichś tam śmiesznych proszków, wypełniaczy, uzupełniaczy. No nie jest to naturalne, tak? Także dbajmy o te osłonki. Macie jakieś pytania? Piszcie na Instagramie, jak już to wam kiedyś powiedziałem, waldektvp7 na Instagramie. Jak chcecie się czegokolwiek dowiedzieć, co jest na dzień dzisiejszy. A uwierzcie mi, że Mam tu tyle ludzi kumatych, mam też fajnego kumatego chłopa, który wychodzi na dechy, gadałem wam o tym nieraz. Wolicie słuchać się tam naszych teraz, którzy po latach wypowiadają się tam, chodzi mi też o pana K, o pana Sło, wiadomo, o co chodzi. Jak to teraz po tych wszystkich swoich wzlotach i upadkach, ile to teraz na dzień dzisiejszy macie teścia czaskać, ile to trzeba hormonu czaskać, ile to trzeba insuliny walić, ile to trzeba. Moi drodzy, to jest śmiech. Ludzie, którzy przez 10, 15, 20 lat walili w siebie co popadło, leciało co popadło, tablica Mendelejewa od A do Z, cała, cała w sobie i chłop teraz mówi, co macie robić, czego macie nie robić. To jest śmiech, to jest tak, jakbym zgwałcił albo pociął tasakiem 20-30 osób i to, co zrobiłem <clears throat> wcześniej, dawało mi satysfakcję, a teraz bym wam gadał i twierdził, że tasakiem to jednak nie, bo jakbyście wzięli dobrą piłę łańcuchową, akumulatorową, to zanim ta bateria wypadła, uwierzcie mi, narobilibyście kupę, kupę <clears throat> dużo lepszej roboty. No tak to mniej więcej wygląda. Moi drodzy, jest tych geniuszy na dzień dzisiejszy w 3 i trochę. Budżet macie jaki budżet. Jeśli chodzi o sarmy, jakieś tam witaminki do tego, bo też trzeba powrzucać. Na dzień dzisiejszy powiem wam tak, dobre rozwiązanie. Mniej na pewno narobi szkód jak środki, które mamy na dzień dzisiejszy dostępne. Wiadomo, że tam 80% czy tam 70% tych środków jest klepana z jakiegoś tam proszku chińskiego i wszystko jest robione przeważnie w takich swojskich laboratorach, także na wszystko trzeba uważać. Są firmy, które sprzedają dobre sarmy, peptydy. Te firmy są, tych ludzi trzeba od czasu do czasu poznać, no i wtedy można zakupić coś normalnego. A jak pisze, że czas oczekiwania jakieś tam 2 śmieszne dni, czy tam może z tym czasem oczekiwania, to wiadomo, no różnie, różnie to może wyglądać, zależy z jakiego źródła tam, z jakichś tam krajów to wszystko zamawiacie, ale cena jest podpadająca, bardzo ładna paczuszka, która się świeci jak psu jajca, no omijajcie szerokim łukiem, bawcie się, trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi ten ucisk na nerw, mam nadzieję, że to jest ucisk na nerw, poszedł w pizdu. Teraz się zacznie fizjoterapia, na którą nigdy nie chodziłem. Uwierzcie mi, naprawdę warto. Za 4 lata, za 3 lata, w sumie 40. Delikatnie trzeba dbać o siebie. Hejka.